Your legacy begins now.
W robocie mówią do ciebie, o, jak słodko. Ja uwielbiałam kiedyś Scoobiego.
Imagine how inconvenient travel was before I invented Floo
Bardzo uwielbiałam Scoobiego. To była moja ulubiona bajka dzieciństwa razem z Chojrak, Tchórzliwy Pies. Polecam. O, Ed, Edd Eddy też był fajny, no. Nigdy nie miałam Disneya od samego początku istnienia w ogóle telewizora i oglądania bajek. Wychowałam się na Cartoon Network. Dzieci, które się wychowały na Cartoon Network, gry bez dźwięku nie ma w Hogwarts Legacy. Przykro mi. Ale ktoś może ci oddać punkty. Jak ci admin, jakiś moderator nie rozda, to ja ci oddam. Przypominam wam, że Hogwarts Legacy idzie też na YouTube'a, więc nie ma tutaj trollowania.
Wonder if I'm safe.
Dobra, muszę zejść tam do dziurki, jasne. Albo młody? No do mnie wszyscy mówią Monia. Czy jest na czacie racie moderator? Tak, na czacie racie moderator. Nie wiem, czy jest moderator.
You made it!
Kicia powinna być, poniedziałek powinien być, Bakumi też był. O, jest. Oddajcie Riverowi punkty za grę bez dźwięku, ponieważ nie będę w Hogwarts Legacy grać bez dźwięku. Dziękuję. Pięknie, pięknie, dziękuję. Buziaczki dla was. Ja być dobrze.
I take it this means you had some luck at the library.
It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about.
Impressive, especially with how little information he gave us.
Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point.
<clears throat> O, patrz, nagle wszyscy są, no są, moderacja oczywiście, że jest. Tylko że oni sobie pewnie grają w coś i mają streama na przykład na drugim monitorze, nie? I to jest całkowicie normalne, bo ja...
Dinozaur Pimpuś.
River, uduszę cię. Uduszę cię, River. Czy ty nie możesz być grzeczny? <laughs> Chociaż raz. Ale dzięki za pimpusia. Tak, tak, dokładnie tak. Mhm.
I porządek ogólnie. Ja wam pięknie dziękuję, młotki, kochane, za pomoc. Bardzo, bardzo, bardzo doceniam. W Genshina gracie? No tak coś czułam, że gracie w Genshina. Nie wiem, no myślałam się, zaraz banana dostaniesz. <gasps> O, banana i brzoskwinie? Uwielbiam. Znaczy nie, w sumie nie. Lubię banany, ale brzoskwinie nie lubię, bo mają włosy. Nie potrafię zjeść brzoskwini, chyba że ją obiorę. Nie potrafię się wgryźć to owłosione takie ten, ale nektarynki są super. <laughs> Ale zjem, ogólnie brzoskwinie zjem. Ale nie pasuje mi to tekstura. +1, no to no nie wiem, no a jakby spoko, mogę wycisnąć z niej sok, normalnie w jakiejś sokowirówce, spoko, ale nie umiem się w nią gryźć. Banan z żabki, futro. Zależy gdzie. Jestem twoją motką. Motki, nie emotki. Moje są żabki. Także no, banany spoko, brzoskwinie tak me, a nektarynki spoko, ale ogólnie to kocham owoce.
Did you discover why people avoid this cave?
Ridiculous, really. Rumor was that the cave drove people mad. I couldn't find any account by someone who had been in the cave, though. So either it is rumor, or anyone who went in wasn't in any state to speak of it afterwards.
Zależy czyje futro dokładnie.
Well, we're here. We might as well have a look.
Agreed.
<laughs> Kurwa, teraz Taro, gratulacje.
Maybe go blind from staring directly into Moonstone.
Dobra. Wchodzimy do ogrodu. Brawo, River Clap Clap, a ja dość UFO takie brzoskwinia podobno Nie jadłam UFO, przykro mi, ale nie miałam przyjemności jedzenia UFO. Ludków i UFO też w ogóle nie.
You don't think the rumors about the cave are true, do you?
Jak smakuje UFO?
I suppose we'll find out, won't we?
Czekajcie, tu muszę dupnąć.
Revelio.
No nie, bo muszę teraz wchodzić tymi wszystkimi korytarzami. Ja się gubię w takich katakumbach. Ja mam beznadziejną orientację przestrzenną i ja się gubię za każdym razem. Mówię wam, kiedyś poszłam do lasu, był dzień sprzątania ziemi w liceum. Ja już kiedyś mówiłam tą historię, ale ja powtórzę dla osób, które jej nie słyszały. No i ja stwierdziłam, no ja wiem gdzie iść i w ogóle...
It's another aggressive one!
O, żeż ty! Gryzie! O, umrzyj.
Avada Kedavra!
<clears throat>
What is going on with them?
Nie, nic się nie stało.
Revelio.
I wiecie, ja stwierdziłam, dobra, ogarnę, wiem gdzie iść, dam radę, zaufajcie mi. Jak się domyślacie, to nie to.
Confringo.
Zgubiliśmy się przeze mnie, tak. No, w lesie.
Revelio.
W gęstym, bardzo dużym lesie się zgubiliśmy, bo Monia się upierała, że ona wie, co robi i wie, gdzie iść. Jak ja mówię, że wiem, co robię, to nie zawsze wiem, co robię. Tylko się nauczyłam.
Ale nie zmienię zdania w stronę brzoskwinia fujka, mają też radę. UFO, co? Nie, nie całą klasę, spokojnie, tylko moją grupę.
Revelio.
Myślę, że oni to do końca jakby liceum mieli lekki problem z tym, bo... Uuu, ptaszek! A gdzie ja cię mam wziąć? Bo ja jeszcze nie wiem, gdzie mam cię wziąć. Pamiętajcie, że tu jest ptaszek. Czy motylek właściwie, ćma, czy coś takiego. Nie wiem, gdzie za bardzo iść, więc...
Whoopers!
I beg your pardon?
This must be how the rumor about the cave started. The Fwooper's song is said to drive anyone who hears it mad.
Chyba nie tędy. Znaczy tędy, ale później. <gasps> Tam jest skrzynka. W skrzynku tam jest! Jak ja mam wejść w tą skrzynkę?
Revelio.
Daj mi tą skrzynkę. Nie mogę jej ściągnąć?
Accio.
Tak średnio bym powiedziała. O, <gasps> dobra, tu muszę ptaka podsunąć, znaczy tego. To. Ale jak wejść do dziurki, to już wiesz? <laughs> Tak.
Lumos.
Lumos!
Nie, no naprawdę, ja starałam się. Ja miałam wrażenie, że wiem, gdzie idziemy, bo szliśmy cały czas prosto, a potem nie wiem, jakoś się stało, że nie szliśmy prosto. Więc moja grupa była na mnie zdenerwowana troszeczkę i powiedzieli mi wprost coś takiego. No, to teraz stara, idziesz tam do jakiegoś gospodarstwa i pytasz się o drogę.
Revelio.
A ja jestem strasznie nieśmiała w kontaktach międzyludzkich. Jak oni takie coś mi powiedzieli, to ja już posikana, popłakana, w ogóle przerażona tym, że muszę z ludźmi rozmawiać. No nie, no ile mam dmuchać w ten kamień? I ja mówię nie, w co ja się wpakowałam w ogóle? Stres jak cholera. Powiem wam, stres przerażający. Ja w ogóle... Zapamiętam to do końca życia, że jak idę do lasu, to lepiej w ogóle nie mówić, że wiem, co robię, tylko pozwalać innym decydować, bo to lepiej wyjdzie.
Revelio.
Mam wrażenie, że tam jeszcze z tyłu coś było, więc my chyba musimy iść tędy, także się cofnę i spróbuję wziąć tamtą skrzynkę. Jak ktoś chce ze mną iść do lasu, to spoko, ale to będzie droga w jedną stronę, bo już stamtąd nie wyjdziemy, od razu <laughs> mówię wprost. Chyba że ktoś się zna i wie, jak wyjść z lasu. Mogę iść. <clears throat> Macha różką, macha ptakiem, on nie zna się na lesie. No, znaczy znam się na grzybkach. To dobrze? Mogę iść do lasu i mogę powiedzieć ci, czy grzyb jest jadalny, czy nie jest jadalny. Prawie chyba każdy. Ale zgubię się w lesie, więc no, jakby. Jest jak jest. Halucynki, oczywiście. Cześć, Jakemon. Ostatni pociąg, znaczy co? Jedziesz już? No i nie mogę wejść po tamtą skrzynkę. Dobra, może później będzie jakaś możliwość tam gdzieś wejścia. Albo ominę to jak zwykle, bo przecież czemu by nie. <clears throat>
Cyce jak donice, dupa dosłownie jak ciężarówka.
Do czego masz pociąg? Czy masz pociąg do mnie?
Revelio.
Rawr?
Dobra. Tu jest jakiś hajs. Ptaszek. Ptaszki. Jak tu jest ładnie! O mój Boziu. Czy tu jest jakieś takie coś bez takiego czegoś, gdzie ja mogę zrobić bum bum? Nie. Dobra. Skakujemy. Pociągam do Patryka. Uuu, ale słodziaki.
Accio.
Zawsze chciałam zrobić to na stojąco. <laughs> No ciągnij!
Revelio.
Dobra, teraz sprawdzamy. Tu jest hajsik tylko.
If the moonstone is here and so are Fwoopers,
Tu jest hajsik.
Revelio.
I wonder if it's being protected.
Tam w ogóle jest jakaś skrzynka, ale nie mam pojęcia, jak przejść przez taką ścianę.
Auto mi wybucha! Nie!
<laughs> Dziękuję pięknie. Dobra, tu jest skrzynku.
Revelio.
Do skrzynku umiem dojść chyba. Chociaż zależy gdzie. On jest jakąś ścianą, jakimś dynksem schowany. Dobra, trzeba ciągnąć.
Co robi loda?
Tu jak pociągnę, tu jak pociągnę. Czy ja muszę wszystko ciągnąć? A dobra, bo to jest ten matematyka. Znaczy prawie. Potrzebuję takiego trójkąta i potrzebuję takiego kółka. Tu co tu jest? Tu jest... Tu nie ma tego. Czy to będzie ten? Tu jest taki i tu jest taki? To jest trójkąt? A nie mam więcej dźwigniów?
Why am I not surprised?
No bo...
First the Fwoopers and now this.
Tu jest ptaszek, okej.
Revelio.
Ptaszek, aha, ptaszka muszę tutaj, dobra.
Lumos.
Lumos!
Tutaj, no siadaj. Ale powinien być jeszcze jeden, nie? Jak to, co jak... Aha, dobra, jak to popchnę, to się nic nie stanie.
We need to find moths for those things.
Dobra, czekajcie. Potrzebuję trójkąt i kółko. Tu jest? Tu jest kółko. Aha, dobra, tak działa. A trójkąt? Tu nie ma trójkąta. Tu jest trójkąt. Czyli jak pociągnę to... Jest ten guzik. Jak pociągnę to i pociągnę to, to powinno się otworzyć to.
Accio.
A, dobra, zadziałało. Malutka to sobie przerwa. <laughs> Nie no, daję radę przecież.
Revelio.
Teraz muszę pociągnąć trójkąt i takie kółko. Takie kółko było tu. Trójkąt był tu.
Accio.
Dobra, pokaż kotku, co masz w środku. O, masz ptaszka, dobra. Super, jestem zadowolona.
Lumos. Lumos!
Dobra, to jest ćma, okej? Ptaszek, ćma, nieważne. I ja bym chciała jeszcze otworzyć to. To jest teraz ten i ten. Dobra, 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 skupienie.
Accio.
No prawie jest jak matematyka, to jest bardzo ciężki przedmiot. Okej, no to było...
Revelio.
Nie bądź dla mnie taki drapieżny, kotku. <laughs> Nie, czekaj, co?
Był pieniądz. Okej, teraz...
Perhaps the runes on the walls have something to do with finding the moths.
Tu dmuchnąć. Szybko, no pomóż mi, stara!
No stara, czy ty możesz też porobić coś, a nie, że ja muszę odwalać całą robotę, bo ty nic nie zrobisz, bo ci się nie chce? No. O, dobra, dobra, zadziałało. Co w środku ptaszka, ten ptaszek, ech. Co będziesz robić z tym ptaszkiem? Sekrety i tajemnice, wiesz, takie tam.
Revelio.
Nie mogę wam wszystkiego mówić.
Another obstacle.
Niech coś zostanie w waszej wyobraźni.
No matter. I'm sure we can work out a way across.
Uuu!
Lumos.
Lumos.
<clears throat> Cieszę się, że chociaż Lumos umiesz robić. Naprawdę, wow, ambitnie. Kobieto. Jesteś tak pomocna, że... O!
Revelio.
Czy my tu coś mamy? Tu jeszcze mogę pociągnąć.
Accio.
Worki. Nie potrzebuję worków aktualnie. Dobra, tu ma... <gasps> Prysznic! Widzicie, to jest sztuczka. Jestem mokra, ale jednak sucha. <laughs> Co? Że ja mam beznadziejny żart. Nie mogę z siebie po prostu.
Lumos.
Chodź. Chodź, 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 ptaszku mym. Ech, to kiepsko się moczysz? Nie, to jest po prostu magia. <clears throat> Dobra. No i co to robi? O, żeż ty. Nie, to są jakieś zagadki logiczne. Ja muszę myśleć. Najgorzej. Nie, bo mi ptak spada! No i jak ja mam to zrobić, żeby tamto też złapać? A, pomocy! No pomóż mi, kobieto! A mogę popchnąć to tak po prostu? Nie, to tak nie działa. Czy ja mam zakręcić najpierw tym, czy tamtym, żeby to działało? Szybko, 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 szybko. Szybko, dmuchaj!
Lumos.
Merlin, it's beautiful.
Ha, zadziałało. Aha, dobra, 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 to już się zatrzymało, bo to mi się podoba, to jest git. Już myślałam, że będę musiała się produkować bardziej. Lecisz za mną? Lecisz. Siedzę na kiblu, ja mam klip, jak mam klipa zrobić? No przykro mi. To cały stream to mógł być klip, dziękuję. Dla mnie to prawie jak komplement. Dobra, spocznij sobie tu, otwórz mi drzwi. Nie ma drzwi, których bym nie pokonała.
You did it!
No dzięki! Jakbyś mi pomogła, to by było łatwiej, ale nie, po co? O, jaszczurki.
I was hoping we wouldn't have to do this again.
Avada Kedavra.
A ciebie zabijemy tak. Nie umarł?
Confringo.
Już nie żyje.
Revelio.
Uuu, czy jak ja tu dupnę, to będzie coś super? O, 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 o. Zaraz, ej, przypomnijcie mi proszę, czatki moje kochane, że jak wyjdę z tej pierdzielonej jaskini, to muszę sprzedać ciuchy, dobra? To jest ważne. Muszę zwolnić swój ekwipunek, ponieważ za chwilę będę znowu pełna.
Look, where the water's bubbling. How odd.
Shall we take a closer look?
You read my mind.
Uch, skrzynka. Zagadka, która cię pokonują? Nieprawda. Ptaszka, idę lurka, bo idę ligę, kolega. No, powodzenia w lidze. Nie rozbieraj się, w końcu masz live. Skąd wiesz, że jestem ubrana? Idź sprzedawać, jak wyjdziesz z jaskini, bo cię widzę, znaczy co? Nie, nie widzisz, mi kamerka nie działa, no. Nie jest tak, że jak powiesz, że mi widzisz, to kamerka zacznie działać. Chyba. Próbowałam, ale wydaje mi się, że tak to nie działa. No powiem wam... Czy Poppy za nami płynie? Tak.
Merlin, it's even more beautiful close up.
Revelio.
It's got to be here, I just know it.
Wow. Aż za nie mówiłam. Naprawdę tu jest ładnie.
Confringo! Given what Fwoopers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this
Aż więcej kamerek pokoju, Meksykana z podbiórka i ze ściany.
Revelio.
Nie wiem, czy chciałabym, żeby był pod biurkiem.
many of them.
I don't know.
<clears throat>
I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind.
Nie wiem, tu też spłoniemy.
<laughs> Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the
Confringo!
Płoń!
Revelio.
Moonstone is. Which means we're one step ahead of them.
Wow. Jestem bardzo wzrokowcem i w momencie, kiedy jest jakiś ładny widok albo coś, to potrafię stanąć i się gapić przez godziny.
We found it! Staring directly at the moon.
Oh!
Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge.
Może lubi futro z brzoskwini? <laughs> Lubisz futro z brzoskwinki? Dobra, porozmawiaj z Poppy. Poppy, gdzie ty jesteś? Kobieto! A tu, nieważne. Nie widziałam jej.
Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all.
A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Dorran suggested and bring the Moonstone to the henge.
Raczej nie będę się rozglądać. Chyba nic nie ma.
Shall we?
We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall.
That's the henge, precisely where Dorran said it would be.
<coughs>
But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Dorran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge.
Nie skupiłam koleżanki. Walić skrzynki!
Whatever it is, it had better have to do with Snidgets.
The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there.
Rozumiem, że musimy zejść bezpieczną drogą w miarę, tak? Mhm.
How's your gran doing, by the way?
Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there.
Surely she'll be pleased you've gone after the Snidgets.
I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it.
Ta gra w dziwny sposób każe mi iść. Albo ja <laughs> coś nie wiem. Ja chyba poszłam nie tędy, gdzie powinnam. Czy ja zeskoczyłam, a tak naprawdę nie musiałam <laughs> nigdzie zeskakiwać? Nie, no przecież cudowne. Ja to udana jestem jednak. Byłam chyba gdzieś tam, gdzie, nie wiem, gdzieś tam i nie musiałam zeskakiwać. Po prostu nie.
I think we can safely say we know where the moonstone goes.
No, jakby w dziurkę, nie?
<laughs> Oh! <laughs>
Wdech, śmiech, śmiech, wdech. Podoba mi się to.
That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now.
Is the pattern they left behind on the ground normal?
All part of the dance. No one pattern is ever the same, though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one, but two mooncalf dances. She'll be jealous.
You've seen this before?
It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night I... Well, the night I met Highwing, actually,
I'd love to hear about how you and Highwing met.
I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen, a good one, a sign that the worst was over.
What do you mean you'd had enough and the worst was over?
You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers.
Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you.
I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house.
How brave. I'm glad you escaped.
So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do.
From everything I've seen, you're doing precisely that.
I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with.
Wow, tego się nie spodziewałam troszeczkę.
What was it like growing up in a family of poachers?
The thing I remember most was how much we moved around, always chasing the next big kill. It was chaotic and dangerous and nowhere a child should ever grow up.
No właśnie, czy rodzice wiedzą?
Do your parents know about the things you do now? Saving the dragon from the fighting ring, for instance.
We don't speak, or rather, they don't speak to me. Last I heard, they were in Borneo trying to make their fortunes there. Acromantulas. However, I wouldn't be surprised if word has got back to them. Some days a part of me hopes that it has. Now that I'm older, I wish I could talk to them, get them to see sense. But sadly, I suspect that wouldn't do any good.
We were around so many poachers in the tent. Were you not worried about being recognized?
Poachers are nomadic, and most of the ones in the area aren't any I'd grown up with. That said, I suspect someone must have recognized me. That's how they got to Gran.
I'm glad you told me.
We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran.
Nie. Nie spodziewałam się, że Poppy jest z rodziny kłusowników. Halo?
No dobra, porozmawiajmy z nim jeszcze raz.
Are you finished with the drawing?
Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like.
Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight?
Of course! That's it! We need to show this to Dorran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep.
No dobra, spoko.
Agreed. I'm ready to leave if you are.
Poppy, taki najmilsze stworzonko jest z rodziny kłusowników. Nie mogę w to uwierzyć, nie? Gra mnie co chwilę zaskakuje.